Cześć, tutaj Dorota z Look for Book i dzisiaj przychodzę do Was nie tylko z recenzjami, ale głównie jako ambasador akcji czytajpl, jakim jest miesiąc listopad. Dzisiaj w koszulce właśnie akcji, tutaj Wam pokażę, widzicie, nie z tej, o, z tej strony, nie z tej ziemi, czytajpl. O, i wracamy już na twarz. Słuchajcie, co roku Kraków, Ministerstwo Kultury, Woblink, aplikacja i księgarnia organizują akcję, gdzie można przeczytać 12 książek wybranych za darmo poprzez aplikację Woblink, którą można czytać w formie e-booka bądź przesłuchać jako audiobook. I również w tym roku jest zorganizowana tego typu akcja, no, której mam przyjemność być ambasadorem, za co bardzo też dziękuję. Ja zawsze popieram takie akcje, bo kocham książki, a jeśli można też te książki czytać czy słuchać za darmo, czyli jeśli ktoś nie może czytać, bo na przykład go oczy bolą, szybko zasypia, ale na przykład woli sobie właśnie słuchać, to też ma taką możliwość, tak? Audiobooki są coraz bardziej popularne i tu również mamy możliwość skorzystania z tego i zapoznania się z tego typu literaturą. Tak jak widzieliście, hasłem tegorocznej akcji jest Nie z tej ziemi, dlatego że jest to rok Lema. I też mamy do wyboru tego typu książki. Tutaj Wam chcę pokazać, tylko czekajcie, czy mi złapie w ogóle kamera. O. Co wiecie, żeby tak światło, o widzicie, to jest aplikacja Woblink i właśnie jest czytajpl. Od razu zobaczycie, o, tu mi świetnie teraz złapała kamera, czytajpl i tu klikacie i od razu możecie pobrać poprzez kod QR daną książkę bądź danego audiobooka. Do wyboru macie, słuchajcie, Fantastyczny Lem, gdzie jest antologia opowiadań według czytelników. Jest to zbiór opowiadań takich najlepszych Lema.
Bardzo, no według mnie, jeśli ktoś chce się zapoznać z literaturą Lema, oprócz bajek robotów, które czytamy gdzieś tam w szkole, no to myślę, że te opowiadania go zaciekawią. Szerokie spektrum i są dosyć krótkie, więc myślę, że to będzie przyjemna taka literatura. Drugie to też jest Lema Awantury na tle powszechnego ciążenia. To są wspomnienia syna Stanisława Lema o ojcu, więc też mamy możliwość poznania no, Stanisława Lema, ale z perspektywy jego syna. Później jest Per aspera ad astra Roberta Schmidta. To jest taka literatura science fiction, bym powiedziała, akurat nie w moim stylu, ale jeśli ktoś lubi no, fantastykę, science fiction, to mu się spodoba. Jeśli ktoś szuka literatury faktu, to również tutaj z wydawnictwa poznańskiego mamy na przykład Grecja, Gorzkie pomarańcze. Bardzo ciekawy reportaż o Grecji, która jest ukazana w ogóle z innej perspektywy. No taka właśnie słodko-gorzka, słodko-gorzki reportaż. To idealnie, słuchajcie, to oddaję jednym zdaniem. Kolejna książka to jest Formikarium, czyli W moim świecie mrówek, opowiadania. Pierwsze takie dziecięce wyprawy do lasu i nad rzekę, migotanie odcieni zieleni, pulsowanie zapadającego zmierzchu, zachwyt, strach, zaciekawienie, śmiała próba udomowienia mrówek i zdumienie, że nie chcą żyć w szklanym słoju. Powolny spacer ze zniedołężniałym psem, ostatnim towarzyszem w długim życiu, wędkowanie, polowanie, wizyta w zoo. Człowiek w naturze, z naturą przeciw naturze. Czyli spojrzenie na świat, powiem Wam, oczami przyrodnika, botanika, bardziej bym powiedziała botanika. Ta książka dla mnie jest dosyć trudna, ale może się komuś spodobać, jeśli lubi tego typu literaturę. I teraz coś, no myślę, dla tych, którzy też mnie oglądają i wiedzą, i dla tych, którzy lubią już powieści i kryminały. No to jest też Anna Kańtoch Wiosna i w formie e-booka, i w formie audiobooka. Tu mamy Wiosnę Zaginionych. Słuchajcie, świetny kryminał z komisarz Krystyną, już taką starszą, ale no łączy, gdzie przenika się przeszłość z teraźniejszością. Niesamowity, wciągający, nominowany też do nagrody. Do nagrody tutaj, ja jestem z Wrocławia, ale widzicie teraz mi, o, nagroda wielkiego kalibru. Gorąco, gorąco polecam. Kolejny taką książką, którą polecam, to jest Dziobak literatury, reportaże latynoamerykańskie. To jest zbiór, słuchajcie, reportaży o Ameryce Południowej. Szerokie bardzo spektrum. Też możecie sobie przerzucać, tak? Czyli to, co Was interesuje. Od, słuchajcie, tańców poprzez to, jak wygląda to życie codzienne, przemoc, ale też kulturę, wierzenia. Naprawdę bardzo, bardzo różnorodne. Jeśli ktoś się interesuje Ameryką Południową, to na pewno mu się spodoba. Kolejna książka to Chwilowa anomalia o chorobach współistniejących naszego świata Tomasza Michniewicza. No, książka, o której było dosyć głośno, też nawiązuje do obecnej sytuacji związanej z pandemią, więc też polecam. Książka, która była jedną z moich najlepszych zeszłego roku, czyli Żałobnica Roberta Małeckiego. Książka, słuchajcie, która ma rytm, ma swoją muzykę, ma taki dreszcz, ma niesamowite emocje, która porusza, przyciąga i o której nie można zapomnieć. Do tej pory, powiem Wam, słyszę. Powiem Wam o tej książce, ta książka na pewno będzie z Wami długo, długo. Nie słuchałam audiobooka, czytałam to i do tej pory słyszę, wiecie, każdy dźwięk, bo tak autor potrafił to oddać, a jestem ciekawa, jak to było oddane jeszcze w audiobooku. Nie ma tego złego Marcina Mortki. To też bardziej bym powiedziała literatura młodzieżowa. I jeśli ktoś lubi literaturę obyczajową, no to jest Srebrna łyżeczka Magdaleny Witkiewicz, czyli no taka lekka opowieść. Jeśli natomiast też ktoś szuka reportażu o Hiszpanii, no to jest taki, który był również nominowany do wielu nagród. Lajla znaczy noc. Reportaż o Andaluzji i wpływach kultury arabskiej na tamte rejony. Bardzo ciekawa też lektura. No to i w zasadzie przeszłam z Wami wszystkie te książki, więc widzicie bardzo szerokie spektrum i szeroki zakres, jeśli chodzi o kategorie literackie. Każdy znajdzie coś dla siebie. Mamy tu i kryminały, i thrillery, tak jak Żałobnica, i dosyć spora dawka tych reportaży. I oczywiście Lem ukazany z różnej perspektywy, i jego literatura, i też no, jego biografia pisana przez syna, więc gorąco Was zachęcam do pobrania aplikacji i skorzystania. Do końca listopada można z tego skorzystać, więc jeśli nie chcecie wydawać na książki, no ale warto chociaż jedną w roku przeczytać albo odsłuchać. Więc tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to łapka w górę. Zapraszam Was do subskrypcji. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.